To jedziemy.
Ja zostaję. Ale przepychankę wy tam robicie. O, jest! Cholera! Nie! Nie!
Dobra, jakoś to wyszło.
Jezu!
Już wraca.
Dawaj, dawaj! Wedzi, dawaj! Cholera, za wysoko. Ojej!
Coś mnie strzeliło.
I gol! Uhu! Cześć, tu los. Ja pierdzielę, ale poleciała. Oj, oj, oj! Coś ty, Yuri, z nim zrobił.
Kasowałem.
Ale...
Albo zezłomowałem.
Nie, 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 nie! Fuck you! I gol.
To było na farcie. Na pewno nie wycelował tego.
Czy zagram w CSGO? Raczej nie. A. Oj, oj, oj. Cholera! Nie! Matko Boska jedyna! Nie! Nie! Jezu! Co to się działo pod tą bramką?
Oj, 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 oj! Nie, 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 nie! Fuck, nie! Nie, nie, nie! <laughs> Nie, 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 nie!
Nikt nie trafił.
No nie! <laughs> Co to było? <laughs> Jaki kocioł w bramce, proszę państwa! Jezu, jak blisko! O, cholera! Jezu! Nie! No nie!
Nie ten kierunek.
Myślę, żebyśmy znaleźli wolne miejsce jedno. Dodaj mi do znajomych na Steamie, to zaproszę. Musimy dwie bramki strzelić! W minutę. To jest wykonalne. To jest wykonalne. Jest! Bardzo pięknie!
Jak to wpadło?
Uuu! Ja zaciak odbijałeś. Punk! <laughs> Na rogi! <laughs> Nie, co ty masz? Czapeczkę jakąś. Na świderku co to jest?
Czapka pirata.
A. Możemy to wygrać jeszcze, zremisować nawet. Oj, oj, oj! 30 sekund zostało. Nie!
Nie! To już jest koniec. Ach, cholera.
Ja na chwilę muszę ojcu pomóc. Będę później.
Okej. To do menu. Do menu.